Ile można słuchać tłumaczeń rządowych speców od siania dezinformacji? Dziwicie się Państwo, że pod rządami premiera Tuska Stany Zjednoczone nie traktują nas poważnie? To przypomnijmy, MSWiA, kierowane przez ministra Siemoniaka, skreśliło z listy sankcyjnej rosyjską spółkę sprzedaną za 3 złote. Kilka tygodni później ta spółka dostaje kontrakt od warszawskich autobusów na 26 milionów złotych. Tak się, proszę Państwa, robi interesy w Warszawie. A Rafał Trzaskowski rozkłada ręce i mówi: ja nie wiedziałem. W nocy Donald Trump ogłosił wielką inwestycję w sztuczną inteligencję. 500 miliardów dolarów. A co robi rząd Donalda Tuska? Zaczęliście od próby zniszczenia instytucji powołanej do rozwoju AI, bo chcieliście zastąpić wybitnego naukowca kolegą ministra. Teraz w Davos minister Gawkowski mówi, że nie ma żadnego wyścigu w rozwoju sztucznej inteligencji. Niezłą ekipę żeście zmontowali.
Polub, skomentuj, udostępnij.